Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się w miejscowości Moszczenica, gdzie od godzin porannych trwa wylewanie fundamentu dla spółki E I G Ekologiczna Elektrownia numer pięć. Tutaj właśnie za mną znajduje się fundament. czterysta metrów sześciennych betonu, ring fundamentowy o wadze czterdziestu ton. Ten fundament będzie ukończony jeszcze w dniu dzisiejszym. Po mojej prawej stronie w oddali widać fundamenty E I G Ekologiczna Elektrownia cztery. Tam fundament w zeszłym tygodniu został ukończony. Czekamy w tym momencie na dostawę turbin. W przyszłym miesiącu będzie instalacja wież, łopat i całość urządzenia zostanie dokończona w listopadzie. Przenieśliśmy się kilkaset metrów dalej, gdzie widzicie Państwo za mną ukończony już fundament dla spółki E I G Ekologiczna Elektrownia cztery. Jak widać, w tym momencie zabezpieczany jest on przed wilgocią, tak aby móc bezpiecznie przysypać go za chwilę ziemią, a później na samym szczycie zainstalować turbinę.
Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat możliwości zostania współwłaścicielem elektrowni wiatrowej, odwiedź naszą stronę i wypełnij formularz kontaktowy w w w kropka energy invest group kropka p l.